Te warzywa i owoce rosną duże i kolorowe tak. Czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony. Ogród jeża jest tak piękny i zdrowy. O, popatrz! To truskawka, prosto z krzaka, soczysta i czerwona. Patrz! Popatrz na te truskawki, już zbierzmy je, teraz jest pora. Truskawki czerwone, koszyk wypełniony. Te warzywa i owoce rosną duże i kolorowe tak. Czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony. Ogród jeża jest tak piękny i zdrowy. Cóż to jest? Żółta cytryna na gałęzi niedużego drzewka, pomarańczowa marchewka, groszek zielony, każdy tutaj jest zachwycony. W ogrodzie, w kolorowym ogrodzie. Cóż to jest? To ciasto truskawkowe, pyszne i zdrowe, każdy spróbować chce. To ciasto pyszne jest! Te warzywa i owoce rosną duże i kolorowe tak. Czerwony i żółty, pomarańczowy, zielony. Ogród jeża jest pyszny i zdrowy. Nasz leniwcu, czy widzisz, że 5 czerwonych jabłek spadło tu gdzieś? Z drzewa zejdź, gdzie one są. Jeżu, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam w ogrodzie jedno widzę, jedno jabłko. Wydro, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam w rzece jedno widzę, dwa jabłka. Nasz leniwcu, czy widzisz, że 5 czerwonych jabłek spadło tu gdzieś? Z drzewa zejdź, gdzie one są. Gdzież tych 5 jabłek teraz jest? Nasz leniwcu, czy widzisz to? Na łące jest to jabłko, co z drzewa spadło. Podejdź tu, gdzie one są.
Lamo, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam na łące jedno widzę, 3 jabłka. Łosiu, czy wiesz, gdzie moje jabłko jest? Tam na łące jedno widzę, 4 jabłka. Raz, dwa, trzy, cztery. Leniwcu jeszcze jednego potrzebujemy. Raz, dwa, trzy, cztery. Leniwcu jeszcze jednego potrzebujemy. Nasz leniwcu, czy widzisz, że 5 czerwonych jabłek spadło tu gdzieś? Z drzewa zejdź, gdzie one są. Bierz tych 5 jabłek teraz jest. Nasz leniwcu, spójrz no spójrz, brakujące jabłko na gałęzi jest tu. Wejdź na górę, szybko już! Ile jabłek znaleźliśmy na drzewie, w rzece, na ziemi? 1, 2, 3, 4, 5. 5 jabłek. 5 jabłek. Deszcz, deszcz, deszcz. O nie, nie. Kiedy minie, my chcemy bawić się. Na dworze pada, a chcemy bawić się. Musimy w domu być przez cały dzień. Poczekaj chwilę, nie smuć się tak. Wychodzi słońce, to dobry znak. Słońce, słońce, o tak, tak. Kochamy las, wesoło w nim jest. Słońce, słońce, o tak, o tak. Kochamy las, wesoło w nim jest. Wieje na latawiec czas. Niech do nieba wysoko leci tak. Raz na lewo, raz na prawo. Ależ wieje! Trzymajcie mocno go. Wiatr, wiatr, wiatr. O, o, o. W górę latawiec i śpiewaj wciąż. Wiatr, wiatr, wiatr. O, o, o. W górę latawiec i śpiewaj wciąż. Świetnie bawiliśmy się. Czekamy więc, aż minie deszcz. Teraz są chmury, widzisz je, więc wspólnie herbaty napijmy się. Chmury, chmury, o, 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 na herbatę pora już. Chmury, chmury, o, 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 na herbatę pora już. Deszcz, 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 o, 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 słońce, O, o, o. Wiatr, wiatr, wiatr. O, o, o. Chmury, chmury. O, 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 o. To jest wydry ABC i literki od A do Z. To jest wydry ABC. Zaśpiewajmy razem je. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. To jest wydry ABC i literki od A do Z. To jest wydry ABC. Zaśpiewajmy razem je. A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Przy alfabecie bawimy się, śpiewając literki od A do Z. Znasz już swoje ABC i literki od A do Z. To jest wydry ABC. Dzięki za wspólny śpiew. Przeciwieństw nauczmy się, leniwcu chodź, naucz nas. Spieszmy się i słuchajmy, przeciwieństw dzień zaczyna się. Patrzcie, leniwiec z drzewa zwisł, do góry nogami, widzicie? Jednak gdy odwróci się, głowę znów ma w górze. Do góry nogami, to przeciwieństwo nogami w dół, do góry nogami, to przeciwieństwo nogami w dół. Zobacz, kto się w wodzie pluska, jest cała mokra. Wydra malutka w wodzie, wydra mokra jest, lecz na lądzie wydra sucha jest. Mokry to przeciwieństwo suchego. Mokry to przeciwieństwo suchego. Jeżu, jeżu, co tam chowasz? Duży i soczysty owoc. Przy nim ta gruszka wygląda na małą. To przeciwieństwa, tak to nazywają. Duży to przeciwieństwo małego.
Duży to przeciwieństwo małego. Patrz, leniwiec idzie łąką, kroczek drugi, o jak wolno, lama wnet przebiegła obok. Co tak szybko, moja droga? Szybki to przeciwieństwo wolnego. Szybki to przeciwieństwo wolnego. Łoś był smutny, do domu iść nie chciał, o kolegach ciągle myślał. Jest wesoły, gdy są przyjaciele. Dobre wspomnienie za dobrym wspomnieniem. Wesoły to przeciwieństwo smutnego. Wesoły to przeciwieństwo smutnego. Przeciwieństw uczyliśmy się, poszło dobrze, wręcz świetnie. Teraz razem zbierzmy się i uściskajmy się wzajemnie. Piękne, kolorowe kwiaty, które zebrać chcesz. Róże, stokrotki, tulipany, spróbuj znaleźć je. Jeżu, Jeżu, co tam masz? Tulipany niebieskie i żółte, najbardziej lubisz niebieskie te. To są twe ulubione. Piękne, kolorowe kwiaty, które zebrać chcesz. Róże, stokrotki, tulipany, spróbuj znaleźć je. Leniwcu, spójrz, kwiaty wspaniałe, masz tu róże czerwone i białe. Lubisz najbardziej te czerwone, to są twoje ulubione. Piękne, kolorowe kwiaty, które zebrać chcesz. Róże, stokrotki, tulipany, spróbuj znaleźć je. Łosiu, łosiu, a co lubisz ty? Masz fioletowe i różowe stokrotki, najbardziej lubisz te fioletowe, to są twoje ulubione. A mając takie ładne kwiaty, co możemy zrobić z nich? Jeż wpadł na wspaniały pomysł, zróbmy kolorowy bukiet. Piękne, kolorowe kwiaty, które zebrać chcesz. Róże, stokrotki, tulipany, spróbuj znaleźć je. Spróbuj znaleźć je. Spróbuj znaleźć je.
Odkrywamy las, o tak, o tak. Jakie kształty ma? Łosiu, powiedz nam, jaki kształt ma mapa ta? Oto kwadrat, tak, tak, tak. Ile boków kwadrat ma? 1, 2, 3, 4, tak. Odkrywamy las, o tak, o tak. Jakie kształty ma? Jeżu, powiedz nam. Jaki kształt słońce ma? Oto koło, właśnie tak. Koło kształt okrągły ma, jak ten kamień, który łoś nam dał. Odkrywamy las, o tak, o tak. Jakie kształty ma? Leniwcu, powiedz nam, jaki kształt ma choinka ta? To trójkąt, właśnie tak. A ile boków trójkąt ma? 1, 2, 3, tak. Mapa lasu ma kształt kwadratu, słońce nad nami ma kształt koła, zielone drzewo ma kształt trójkąta. Kształty są wszędzie, gdzie tylko spojrzysz. Odkrywać las tak miło jest, spacerować wspólnie, kształtów ucząc się. Odkrywać las tak miło jest, spacerować wspólnie, kształtów ucząc się. Jeśli lubisz tańczyć, ruszaj stopami. Tup, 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 kiwaj głową, porusz nogami. Je, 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 potrząsaj rogami, w dłonie klaszcz. Dziś bawmy się nad rzekę, choć właśnie w tę noc. Ruszajmy się, tańczmy w koło, łapmy rytm, tańczmy wesoło. Poczuj to i baw się jak chcesz. Przy rzece tańczyć zawsze miło jest.
Jeśli lubisz tańczyć, machaj rękami. Halo! W górę i w dół skacz tutaj z nami. Proszę bardzo! Podskocz w górę, dobrze wiesz jak. A teraz wstań i obracaj się tak. Ruszajmy się, tańczmy w koło, łapmy rytm, tańczmy wesoło. Poczuj to i baw się jak chcesz. Machaj rękami i skacz też. Tańczyć miło jest, przy rzece tańczyć miło jest. Przy rzece tańczyć zawsze miło jest. Param, param, pa, pam. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory tęczy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Spójrz w koło i znajdź kolory tęczy. Jabłka są czerwone, czerwone, czerwone. Pomarańcze są pomarańczowe, pomarańczowe, pomarańczowe. Słońce jest żółte. Żółte, żółte, żółte słońce. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory tęczy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Spójrz w koło i znajdź kolory tęczy. Trawa jest zielona, zielona, trawa jest zielona, rzeka jest niebieska, niebieska, rzeka jest niebieska, kwiaty są fioletowe, fioletowe, fioletowe kwiaty, czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Spójrz tylko na kolory tęczy, na kolory tęczy. Czerwony, pomarańczowy, żółty, zielony, niebieski, fioletowy. Spójrz w koło i znajdź kolory tęczy.
Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc. 1, 2, 3, 4, 5. Najpierw zróbmy 5 dołków, nasionka wrzućmy. Ile nasionek posiejemy więc? 1, 2, 3, 4, 5. Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą nasionka te. Ile kwiatów wyrośnie więc? 1, 2, 3, 4, 5. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc. 1, 2, 3, 4, 5. Nasionek więcej znalazł jeż, wykopmy dołków 5. Ile nasionek posiejemy więc? 1, 2, 3, 4, 5. Zakopmy je, zakopmy je, podlejmy wodą nasionka te. Ile kwiatów wyrośnie więc? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak! Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do 10 ze mną licz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do 10 ze mną licz. Siejmy kwiaty w tym ogrodzie, siejmy kwiaty, bawmy się. Wszyscy razem siejmy więc, do 10 ze mną licz.